Dobrze, dobrze, że one już...
Tak, że już się nie ruszają.
A, a rozprute już są widoki.
Tak, one już tylko czekają na wędzenie.
Czyli co teraz?
Bierzemy druta. Kwestią jest, żeby go dobrze złapać i nie przebić palca.
Nie, ja tego, tego za bardzo współczująca jestem. Nie zrobię.
Dobra, i teraz, i teraz Ania.
Już układam ostatnią turę. I proszę. Ruszę się.
No przecież dziad jeden, no. Daj ta chwilę, ja sobie technikę swoją opracuję. Próbuję dojść na skróty, czyli jakby mam włączony ten mój gen, ja bym to zrobiła inaczej i byłoby sprawniej. I często jest tak, że ktoś mówi, mmm, to wcale nie jest głupie. Każdy ma swoją technikę bicia kotleta schabowego, prawda? Że się je bije, ale każdy inaczej bije. Jeszcze siekam je i nakuwam te schabowe, więc te tutaj mi leżą. Ja nie muszę tego druta dźwigać. Jako pierwszoklasista mam tutaj...
Jest i tak bardzo dobrze.
Będę tu na lato przyjeżdżać.
Zapraszam jutro piąta rano.
Gdzie? Na, chyba na łódkę.
Tutaj też zaczynamy o piątej.
Czekajcie, sama sobie powieszę.
Musisz rozdzielić na dwie strony.
Proszę, ja rozdzie... Ma...
Sorry, że się wpierdzielam.
Raz, dwa, cztery i trzy. Nierówno, nie dostałam ośmiu.
To do, tak ma być. Jest dobrze.
Ale co, zadowoleni jesteście?
Jak najbardziej.
Bardzo ładnie.
Zrobić zrobię. Bardzo ładnie. Proszę do dalszych zadań mi oddelegować.
Ania po swojemu chce robić, ale to jest normalne. Jak ktoś zaczyna pracować, to odnajduje swoją najlepszą metodę i, i Ania pokazała, że rzeczywiście w inny sposób można wykonać tą samą czynność i też jest dobrze zrobiona.